Przy mikrofonie Dariusz Rosiak. Dzień dobry Państwu, zapraszam na raport na dziś. Kongres amerykański przyjął pakiet pomocy wojskowej w wysokości sześćdziesięciu jeden miliardów dolarów dla Ukrainy oraz dodatkową pomoc dla Izraela i Tajwanu. Po podpisaniu rozporządzenia przez prezydenta Bidena w ciągu najbliższych dni dodatkowa broń trafi do Ukrainy, a prezydent Zełenski podpisał nowe przepisy regulujące mobilizację w kraju. Na ile te decyzje zmieniają sytuację Ukrainy na froncie? Na jak długo Ukrainie starczy broni i żołnierzy, by stawiać czoła rosyjskiej agresji? O tym w raporcie na dziś dwudziestego czwartego kwietnia dwa tysiące dwudziestego czwartego roku. Raport na dziś to środowe wydanie raportu o stanie świata, programu, który utrzymuje się z dobrowolnych składek słuchaczy i firm, dla których wspieranie raportu ma sens. Dziękuję wszystkim za wsparcie, a jeśli ktoś z Państwa miałby ochotę dołączyć do grona patronów raportu, zapraszam na mój profil w serwisie patronite kropka p l. Za jego pośrednictwem najłatwiej nas wesprzeć. Marcin Żyła jest wydawcą programu, Chris Wawrzak realizuje dźwięk. Jesteśmy w studio Efektura w Warszawie. Moim gościem jest dziś Michał Kacewicz z portalu Biełsat. Witam cię, dzień dobry.
Dzień dobry.
Co to są za pieniądze? Co mieści się w tym pomocowo-wojskowym pakiecie?
No ten, ten pakiet tak naprawdę składa się z kilku części. Taka no, chyba największa część, no to jest dwadzieścia trzy miliardy dolarów, która ma być dla armii amerykańskiej jako rekompensata za to, co będzie z magazynów armii amerykańskiej przekazane dla Ukrainy. Więc no tutaj oczywiście pojawia się pytanie, jak do, jak do tego podejdą księgowi, czyli w jaki, według jakich cen będą, będą kwalifikowane te koszty. Zakładam, że jednak to będzie taki model, jaki przyjęła chociażby Finlandia, czyli po prostu ten sprzęt z magazynów, który jest przekazany Ukrainie i potem dotacja jest liczona na nowy sprzęt kupowany przez armię amerykańską w tym przypadku. Oczywiście to oznacza, że tych pieniędzy starczy na trochę mniej, no bo na przykład pociski balistyczne, które do, do systemów HIMARS, które będą przekazane Ukrainie, to jeszcze nie wiemy, no de- deklaracje są, że być może to będą pociski o zasięgu tym większym, czyli trzysta kilometrów, a nie tym, co do tej pory, te, które do tej pory trafiały na Ukrainę, ale armia amerykańska już dostanie nowszej generacji pociski w zamian za te pociski, które rzecz jasna będą droższe, więc no siłą rzeczy ta kwota dwadzieścia trzy miliardy może troszkę stopnieć w przeliczeniu na realne jednostki sprzętu i amunicji, które, które będą tutaj kwalifikowane. Inna część składowa tej, tego pakietu to jest Około tam czternastu miliardów bodajże dolarów na zakupy nowego sprzętu. Nowego, fabrycznie nowego sprzętu. I tutaj no, też jest z kolei problem polega, taki progowy problem polega na tym, że po pierwsze przemysł obronny amerykański rozkręca się na nowo i rzeczywiście ta produkcja rośnie, ale też jest ustawiona przed fabrykami amerykańskimi, przed koncernami potężna kolejka klientów, poczynając od samej armii amerykańskiej, od samych sił zbrojnych amerykańskich po klientów zagranicznych. No wiadomo, że na świecie w tej chwili jest wręcz boom na uzbrojenie, tak? No to, to, to kilka czynników na to wpływa. No, po pierwsze jest niebezpieczna sytuacja ryzykowna na świecie, wojny, Ukraina, Bliski Wschód, no ale też generacyjna wymiana sprzętu w wielu państwach używających do tej pory amerykańskiego sprzętu. Więc no, ta kolejka jest długa. Zakładam, że jednak w ramach tego pakietu to nie będzie sprzęt ten najbardziej zaawansowany, ten, którego produkcja trwa długo i, i ta kolejka, kolejka by oznaczała, że Ukraina dostanie ten sprzęt za, za ileś lat wręcz. Czyli nie będą to raczej prawdopodobnie czołgi, śmigłowce i tak dalej, chyba że są jakieś gotowe produkty, które mogą Amerykanie sprzedać, koncerny amerykańskie, a raczej będzie to amunicja, nie wiem, jakieś drony, tego typu sprzęt, broń strzelecka i, i tak dalej, czyli coś, co można dosyć szybko wyprodukować. Kolejna część składowa, no to jest to, co jest do dyspozycji prezydenckiej, czyli tam jest do, do czterech miliardów dolarów, które do tej pory miał Joe Biden do dyspozycji, jest dodane cztery miliardy około, więc to jest coś, co natychmiast w zasadzie z polecenia prezydenta może być przekazane, to jest taka interwencyjne przekazanie Ukrainie. Najprawdopodobniej duża część tego sprzętu, który zaraz po podpisaniu przez Joe Bidena może trafić na Ukrainę, już jest w Europie, już jest w bazach amerykańskich w Niemczech, w Polsce, w Rumunii.
No jest w Rzeszowie.
Jest w Rzeszowie, w Jasionce i innych miejscach, więc to natychmiast może trafić.
Mhm.
Tam w ramach tego pakietu jest też jedenaście miliardów dla sił zbrojnych amerykańskich na wsparcie na, tak, na, na wschodzie Europy, na wschodniej flance. Tutaj chodzi o wiele rzeczy zapewne, także o szkolenia dla Ukraińców, ale też wsparcie wywiadowcze, zwłaszcza wywiadu elektronicznego, wsparcie też ochrony tego, no bo, bo te, te dostawy będą oznaczały przecież wzmożony ruch i też konieczność ochrony także z powietrza, także w Polsce, w Rumunii. Transport, kolejna, kolejna bardzo kosztowna sprawa. No tutaj transporty za pomocą transportowców tych dużych amerykańskich samolotów przecież bardzo dużo kosztują, więc no tutaj kolejne rzeczy, transporty drogowe, kolejowe, morskie wreszcie ze Stanów Zjednoczonych do Europy, więc no to wszystko będzie w ramach tych kosztów, które dostanie armia amerykańska za, za obsługę tego transferu sprzętu na Ukrainę.
Tak długo czekaliśmy na decyzję Kongresu i na podpisanie tego pakietu przez prezydenta Bidena, że właściwie nikt się nie cieszy. Nie wiem, czy się zgodzisz, ale takie wrażenie można odnieść, jak się czyta komentarze, że to jest za późno, że niewiele to zmienia, zwłaszcza na froncie, Widać dominację Rosjan, ta broń nie przyniesie tego, co niektórym się wydaje, że mogłaby przynieść, czyli jakąś znaczącą zmianę w postępie wojny. Podzielasz te niepokoje?
No mam wrażenie, że rzeczywiście większe, więcej radości jest na Zachodzie, zwłaszcza w Europie, bo to jest takie uczucie ulgi, że, że jednak ten, ten sojusz euroatlantycki, no nie będzie tej rysy na tym sojuszu euroatlantyckim. To to jest większe poczucie ulgi. W samej Ukrainie rzeczywiście mam wrażenie, że no może jest poczucie ulgi, ale jakiejś wybitnej radości nie ma. No to jest spowodowane rzecz jasna tym, że długo to trwało, że, że są cały czas obawy, że, że ten pakiet, no tak, jest podpisany, czy też będzie za chwilę podpisany i, i ruszy, ale nie wiadomo jak, jak długo i tak dalej. E, Ukraińcy tonują nastroje i mają chyba trochę w tym racji, dlatego że nie powinniśmy chyba wpadać w taką huśtawkę nastrojów od, od takiego chór, wielkiego pesymizmu, jaki chwilę temu dosłownie nas ogarniał i to nas i Ukraińców, że za chwilę już Ukraina upadnie, po jakiś hura optymizm, że za chwilę Ukraina odzyska wszystkie z, z okupowane terytoria. Otóż nie. Ten sprzęt po pierwsze rzeczywiście nie będzie w takiej odpowiedniej ilości spływał tak szybko, jak się wydaje chyba. No, że będzie dostarczany na linię frontu, zape- zapewni możliwość powstrzymania kolejnych rosyjskich ofensyw, zwłaszcza w Donbasie, w rejonie Czasiw Jaru, czy też na odcinku zaporowskim. Dużo pomoże, tak, zwłaszcza jeśli chodzi o amunicję sto pięćdziesiąt pięć milimetrów, której już głód był ogromny. Kolejna rzecz, pociski balistyczne, które dostanie Ukraina, razem chociażby z obiecanymi wczoraj przez Rishiego Sunaka w Warszawie pakietem wsparcia, w ramach którego jest też, są też pociski manewrujące Storm Shadow, pomoże w uderzaniu na zaplecze armii rosyjskiej. To oczywiście spowolni działanie Rosjan, ale nie, nie powstrzyma w jakiś sposób drastyczny ich, ich działań, nie zatrzyma wojny, krótko mówiąc. Ta pomoc pomoże Ukraińcom w tym roku uzyskać sporo czasu, tak, ochronić prawdopodobnie wiele żyć ludzkich i, i także cywili, bo po prostu jeżeli w ramach tego pakietu dotrą systemy przeciwlotnicze i rakiety do tych systemów, głównie chodzi o Patrioty, no to pozwoli to ochraniać w lepszym stopniu ukraińskie miasta, ale też strefę przyfrontową przed tymi bombardowaniami rosyjskimi, więc będzie miało duże znaczenie, ale nie jakieś takie przełomowe. Natomiast istotne jest to, że to pozwoli kupić czas, znaczy czas potrzebny na zmobilizowanie armii, rezerw ukraińskich, na przeprowadzenie tej mobilizacji. Po drugie, kupić też czas, trochę czasu na to, żeby te przemysły obronne, zwłaszcza w Europie, ale też w Stanach Zjednoczonych, no jeszcze bardziej się rozpędzały. Jeżeli Ukraina przetrwa, znaczy linia frontu przetrwa, bo tutaj o tym mówimy, jeżeli Rosjanom nie uda się zdobyć całego Donbasu i wymuszać w jakiś sposób znaczący rozwiązań parapokojowych, yy, niekorzystnych dla Ukrainy, a korzystnych dla Rosji, no to, to, to jest, możemy być w zupełnie innej rzeczywistości za pół roku lub za rok. Oczywiście tu są różne czynniki polityczne też, także chociażby wybory w Stanach Zjednoczonych.
No właśnie, mówisz o tym, że Ukraińcy może niespecjalnie cieszą się jakoś, nie są w euforii po tej decyzji. Czy w takim razie przeraża ich wizja tego, że Donald Trump może zostać prezydentem Stanów Zjednoczonych? Ja pytam o to dlatego, że po to, żeby ta decyzja Kongresu mogła zostać przyjęta, kluczowe dlatego było stanowisko republikanów. Ich szef w Izbie zmienił zdanie i tutaj pojawiają się głosy, że ta zmiana, i to nie chodzi tylko o Mike'a Johnsona, ale szerzej w ogóle o republikanów, że nie byłaby możliwa, przynajmniej bez jakiejś biernej akceptacji Donalda Trumpa, który jak wiadomo jest najpopularniejszym politykiem wśród republikanów, jest ich kandydatem i jest kandydatem do tego, żeby objąć urząd prezydenta. Krótko mówiąc, czy te złowieszcze przewidywania dotyczące objęcia urzędu przez Trumpa są rzeczywiście tak traktowane w Ukrainie?
No gdzieś tam w sferze medialnej y, oczywiście one są złowieszcze, jak wszędzie zresztą. Natomiast jak ja rozmawiam z ukraińskimi politykami, zwłaszcza tymi z, związanymi z obozem y, Zełenskiego, no to y, te nastroje były silniejsze, mam wrażenie, jakiś czas temu, kiedy były duże trudności y, po stronie ukraińskiej z dotarciem jakimś komunikacyjnym do otoczenia Trumpa. Wydaje mi się, że te trudności albo zostały przełamane, albo sojusznicy zachodni to zrobili, albo po prostu ym, coś się tutaj zmieniło, bo mam wrażenie, że, że teraz no może nie ma jakiegoś wybitnego optymizmu, ale jest jednak taka kalkulacja, że Trump, że, że Trump jednak będzie, będzie próbował przynajmniej jakoś racjonalnie podejść do tego konfliktu ukraińskiego i na pewno nie będzie chciał przegrać na Ukrainie w taki zdecydowany sposób. Krótko mówiąc, jakieś argumenty, jakie pewnie teraz trafiły do Waszyngtonu, czyli jakaś analiza sytuacji wewnątrzukraińskiej i sytuacji frontowej, taka rzetelna analiza na przykład sporządzona przez służby wywiadowcze, no to te, te informacje jakoś docierają do otoczenia Trumpa.
No mówi się, mówi się o tym, że Mike Johnson zmienił zdanie po tym, jak zobaczył informacje wywiadowcze, z których wynikało, że Ukraina może po prostu przegrać za chwilę tę wojnę, a przegrana wojny przez Ukrainę jest przegraną tej wojny przez Stany Zjednoczone.
Takie mam wrażenie.
Bez względu na to, co mówi Putin i propaganda rosyjska, to jednak w świadomości po prostu całego świata, w świadomości mediów globalnych, to jest wojna również prowadzona przez Stany Zjednoczone.
No tak, oczy, oczywiście. Pytanie też, w jaki sposób jest diagnozowana ta przegrana, tak? No bo to trudno sobie raczej wyobrazić zajęcie Ukrainy przez Rosję, ale, ale jakiś znaczący postęp terytorialny jeśli chodzi o cele, które sobie Rosja stawia, plus wymuszenie jakiegoś zgniłego kompromisu i warunków, które są bardzo trudne dla całego Zachodu, a zwłaszcza dla Stanów Zjednoczonych.
No oczywiście.
To byłaby porażka amerykańska, to by w, w zdecydowany sposób dało kolejny sygnał, bo tych sygnałów przecież już było wcześniej wiele, dla całego świata, zwłaszcza dla, dla różnych reżimów autorytarnych, które no, są antyamerykańskie, krótko mówiąc, że, że wszystko wolno, tak? Że, że wszystko można i że tym patronem, jakim jest Rosja, mimo że jest słabsza, słaba gospodarczo, tak naprawdę słaba też militarnie i, i jako państwo, to jednak realizując zbójecką politykę może wiele osiągnąć wobec potężnych Stanów Zjednoczonych i całego Zachodu. Więc to byłby bardzo zły sygnał, który by ustawiał prezydenturę, potencjalną prezydenturę Trumpa w takiej formie, że Stany w pozycji słabości i z dalszego takiego przyspieszonego, dynamicznego zwijania się interesów amerykańskich na świecie.
W pozycji słabości przede wszystkim, prawda? Druga bardzo ważna kwestia tych ostatnich dni, nowe przepisy mobilizacyjne na Ukrainie. Te zmiany polegają na tym, że mamy obniżenie wieku mobilizacyjnego z dwudziestu siedmiu do dwudziestu pięciu lat, wymóg również uaktualnienia danych osobowych przez mężczyzn w wieku od osiemnastu do sześćdziesięciu lat i to jest pod groźbą różnego rodzaju, może niespecjalnie dotkliwych, ale jednak kar. O co konkretnie chodzi w tej decyzji, którą podpisał prezydent Zełenski? To wchodzi w życie w połowie maja, ale już skutki tego w zasadzie, jeśli chodzi o media, są widoczne. Jaki jest cel tej nowelizacji?
No, cel nowelizacji jest taki, że ukraińskiej armii, krótko mówiąc, brakuje y, ludzi. To jest armia zmęczona i to jest armia podstarzała, delikatnie mówiąc. Y, do tej pory bardzo taką, no, niestety dominującą grupą wiekową by, byli mężczyźni czterdzieści plus w, w siłach zbrojnych Ukrainy. Kolejna historia jest taka, że jednostki frontowe są czasami od początku tej wojny, a w przypadku niektórych jednostek albo cały, albo grup żołnierzy, to są ludzie, którzy tak naprawdę w walce są od czternastego roku. A bardzo wielu, bardzo wiele jednostek od, od początku wojny w dwudziestym drugim roku. Potem
To są ludzie, którzy nie wychodzą z okopów, mówiąc krótko.
nie wychodzą z okopów, nie wychodzą z walki, są duże problemy chociażby z urlopami w niektórych jednostkach, nawet do tego stopnia, ponieważ no po prostu niektórzy ludzie są bardzo potrzebni, nieodzowni wręcz na, na linii frontu, jeśli chodzi o operatorów dronów chociażby, czy, czy bardziej zaawansowanego sprzętu. Armia nie może sobie pozwolić na to, żeby tych ludzi wypuszczać, bo oni po prostu nie ma kim ich zastąpić. To jest gigantyczny problem i, i tacy ludzie są potrzebni w siłach zbrojnych ukraińskich. Tymczasem do tej pory ta mobilizacja no, szła takim tempem e, bardzo ograniczonym, tak? A w ostatnim czasie już w ogóle był z tym dramat. Więc po to jest ta ustawa mobilizacyjna, chociaż trzeba przyznać, że ustawa mobilizacyjna niestety, ale w toku prac w Radzie Najwyższej została mocno okrojona, jest efektem wielu zgniłych kompromisów. Tutaj były bardzo duże naciski ze strony, powiedzmy, ośrodka prezydenckiego, żeby ta ustawa była dużo bardziej radykalna i dużo bardziej uszczelniająca system. Ona taka nie jest. Zobaczymy, jak to będzie realizowane, ale niestety tam jest mnóstwo różnych furtek i możliwości uniknięcia poboru.
Kto wygrał, że tak powiem? No bo ja sobie doskonale jestem w stanie wyobrazić sytuację, w której jest presja społeczna również z jednej strony na to, żebyśmy nie przegrywali wojny, ale z drugiej strony to jest tragiczny dylemat, który każdy kraj prowadzący wojnę musi sobie stawiać i pewnie no to jest coś, co dręczy ludzi. Czy my się powinniśmy godzić na to, żeby całe pokolenie młodych ludzi wystawiać na ryzyko rzezi, na ryzyko tego, że tysiące ludzi zginą i cała generacja młodych Ukraińców po prostu może z tej wojny nie wrócić?
Oczywiście, że tak, to jest bardzo poważne takie etyczne pytanie i wielu ludzi sobie na Ukrainie zadaje, na pewno. Niestety, ale to, to pytanie też jest polem działania rosyjskich narracji wewnątrzukraińskich, które budują właśnie taką, taką opowieść, że no nie warto ginąć, zostawcie tą wojnę, czyli poddajcie się, krótko mówiąc. To jest narracja, która nie tylko w Ukrainie, no ale dotyczy to Ukraińców przede wszystkim, jest kolportowana. Będzie to duży problem, dlatego że w odróżnieniu od pierwszego okresu wojny, kiedy do armii wstępowało wielu ochotników, wielu ludzi bardzo silnie zmotywowanych patriotycznie, czy też po prostu chcieli bronić swojej, swojej rodziny, swoich bliskich. Różne były motywacje, ale rzeczywiście poszło wielu ludzi, którzy chcieli tego. To później ci ludzie się, krótko mówiąc, wyczerpali. W tym momencie państwo musi użyć niestety aparatu represyjnego, żeby wziąć do wojska tych, którzy nie chcą tam iść. I to już widać. Znaczy wczoraj, wczoraj weszły konsulaty ukraińskie w, całej, w całym, na całym świecie, ale no dotyczy to w dużym mierze Polski, przestały obsługiwać, czyli wydawać dokumenty mężczyznom w wieku poborowym. Chodzi o to, żeby nie przedłużać, nie wydawać im nowych paszportów, tym, którzy są bardzo długo za granicą i pokończyły im się po prostu dokumenty, a dokumenty no, są potrzebne do funkcjonowania chociażby tutaj, w Polsce.
Ale to dotyczy również ludzi, którzy na przykład mieszkają w Polsce od dziesięciu czy piętnastu lat.
Tak, tak. Tak, tak. I starali się o, o nowe dokumenty, złożyli wnioski, nawet w, przychodzili wczoraj do punktów, yy, tych, to są takie specjalne punkty w różnych miastach w Polsce, po to, żeby odebrać te dokumenty i okazało się, że system nie działa. A jednocześnie była no, wypowiedź ministra Kuleby, ministra spraw zagranicznych, że właśnie konsulaty nie będą wydawać tych dokumentów mężczyznom w wieku poborowym, to znaczy dostaną one tylko i wyłącznie takie, dostaną oni tylko i wyłącznie takie dokumenty, które uprawniają ich do powrotu na Ukrainę. Co oznaczać będzie, że wrócą i będą musieli zarejestrować się w komisji wojskowej.
Czy wiadomo, jak wielu Ukraińców unika służby w kraju, jak szeroka jest skala korupcji i na ile to jest poważny problem również za granicą?
Korupcja tak, ale jest jeszcze po prostu zwykły chaos i brak szczelności tego systemu mobilizacyjnego. Znaczy wystarczyło po prostu zmieniać miejsce zamieszkania, wystarczyło przenosić się, zmieniać miejsce pracy, nie rejestrować się. Różnego rodzaju sztuczki wykorzystujące no, niesprawność administracji stosować, chociażby brak komunikacji między komisjami wojskowymi a administracją terenową. Więc tutaj możliwości było wiele. Ta ustawa ma to porządkować i uszczelniać system. Tak jak powiedziałem wcześniej, nie zrobi tego w takim stopniu, jak pierwotnie miało być, no ale jednak jako, jakoś tam pomoże.
No ale te osoby od osiemnastego, od osiemnastego do sześćdziesiątego roku życia mają obowiązek przynajmniej zgłosić swoje dane osobowe.
Tak. Tak, tak. No i będziemy, będziemy na pewno świadkami jeszcze większej liczby takich dantejskich scen, które no, czasami widzimy pewnie gdzieś tam na jakichś nagraniach, filmikach, zdjęciach. Po prostu łapanek gdzieś tam na ulicach. Mobilizacja w większym stopniu może dotknąć teraz duże miasta, bo ona w mniejszym stopniu dotyczyła te, do tej pory, zwłaszcza Kijowa i, i, i dużych miast. Teraz może to się zacząć dziać. Armii ukraińskiej potrzebna będzie większa liczba specjalistów, znaczy nawet ludzi, ludzi o jakiejkolwiek elementarnej wiedzy technicznej, nie wiem, mechaników, ludzi, którzy potrafią obsługiwać sprzęt elektroniczny. Jeżeli ten sprzęt będzie napływać w większej ilości, ten zachodni, amerykański, no to po prostu potrzebni będą do tego ludzie, także ludzie, którzy będą chcieli się tego nauczyć, tak? No więc tutaj będą potrzebne tysiące takich ludzi. I, i to będzie problem, bo to są akurat często ludzie, którzy mają jakąś tam pracę, mają jakieś dochody, czasami pracują za granicą, e, nie będą chcieli porzucać wygodnego życia, ale też nie będą, no, wizja śmierci, wizja okaleczenia na, na froncie jest no, czymś, co... No to jest tak, że Ukraińców, większość Ukraińców w sondażach deklaruje, że tak, mobilizacja jest po- potrzebna, nawet ją należy zwiększać, potrzebna jest rozbudowa armii, oczywiście. To jest, to są sondaże, ale kiedy dochodzi już do konkretnego człowieka, który zapytać go się trzeba i właściwie on musi zdeklarować, czy idzie na ten front, czy nie idzie, i jego rodzina musi, musi jakoś się z tym pogodzić, no to to już jest zupełnie inna sytuacja.
Jeszcze na koniec, wspomniałeś wcześniej o tym, że nie należy wpadać w skrajność i opowiadać o tym, że Ukraina przegrywa, ani też w euforię, że za chwilę wszystko odzyska z tą bronią amerykańską, którą w tej chwili dostaje. Jak można tę sytuację określić na froncie? Czy to jest dalszy ciąg tego pata? No mamy kilka jednak rejonów, gdzie Rosjanie Poczynili poważne postępy, prawda?
No tak, poważne postępy w, w perspektywie tej wojny frontowej, która jest, czyli to są, to są kilometry, to są, to są zajęte kolejne małe miejscowości. Oczywiście teraz mamy bardzo niebezpieczną sytuację, jeżeli Rosjanom uda się wyjść poza Czasiw Jar i otworzyć sobie drogę w kierunku y, dwóch największych pozostających po stronie ukraińskich miejscowości Don, Donbasu, obwodu donieckiego, czyli Kramatorska i Słowiańska, to powstanie sytuacja niebezpieczna i wiadomo, że jest to celem rosyjskim, czyli odzyskanie całego Donbasu, odzyskanie, <laughs> zajęcie. Z ich perspektywy to jest nazywane odzyskiwaniem. To jest to ryzyko, to jest to niebezpieczeństwo. To oczywiście nie musi oznaczać, że jeżeli zajmą cały obwód doniecki, to nie pójdą dalej, no bo wiadomo, że, że celem ich jest dalsze działania, ale być może w tym momencie, gdyby doszli do, do, do przedpoli Kramatorska czy Słowiańska, zaczęliby formułować jakieś oferty parapokojowe, ja tak to nazywam, czyli po prostu jakiś dyktat warunków zawieszenia broni, czy też na, na tym etapie. Być może. To jest oczywiście duże ryzyko, to jest niebezpieczne i, i dlatego to, to uzbrojenie, ta, ta amunicja, która trafi na Ukrainę, może pomóc w powstrzymywaniu ataków rosyjskich, w zatrzymaniu Rosjan, krótko mówiąc. Chociaż no, po stronie rosyjskiej ta determinacja będzie na pewno bardzo duża i tam również trwa pobór, tam również trwa rekrutacja żołnierzy kontraktowych, tam również rozkręca się przemysł obronny, więc to jest, krótko mówiąc, wyścig z czasem po obu stronach. To jest, to jest gra o czas.
Michał Kacewicz z portalu Biełsat był gościem Raportu na dziś. Dziękuję bardzo.
Dziękuję.
To już prawie wszystko w tym wydaniu Raportu na dziś. W sobotę zapraszam na nasz główny program, Raport o stanie świata, a we wtorek trzydziestego o osiemnastej przypominam wszystkim patronom raportu o spotkaniu w Warszawie. Proszę się zapisywać na listę. Szczegóły w wiadomościach, które docierają do Państwa przez serwis patronite kropka p l, również na naszej grupie na Facebooku. Już się cieszę na to spotkanie, będę mógł osobiście Państwu podziękować za to, że jesteście z nami. Raport o stanie świata od marca dwa tysiące dwudziestego roku rozwija się dzięki Państwa zaangażowaniu i szczodrości. To dzięki Wam możemy opowiadać o świecie przy pomocy dźwięków. Dzięki Wam ten program jest przygotowywany w profesjonalny sposób z zachowaniem najwyższej jakości, bo na nią właśnie zasługują słuchacze Raportu o stanie świata. Z serca dziękuję wszystkim Państwu za wpłaty. Wasza hojność jest dla mnie ogromnym zobowiązaniem. Zbiórka na patronite kropka p l ciągle trwa, zachęcam do udziału. Najhojniejsi patroni Raportu o stanie świata to firma Ampio Smart Home, Hotel Bania Termaliski w Białce Tatrzańskiej oferujący pakiety pobytowe z termami w cenie.
Centrochem, wiodący dostawca surowców chemicznych dla Twojego biznesu. Firma doradcza Crido. Galmet, polskie pompy ciepła. Sklep internetowy goldsaver kropka p l, w którym sztabkę fizycznego złota kupisz po kawałku i bez wydawania jednorazowo dużych kwot. Infinix, producent innowacyjnych smartfonów. Radosław Jotko. K R Group, firma outsourcingowa. w w w kropka k r group kropka p l. Razem w przyszłość. Polsko-Japońska Akademia Technik Komputerowych, Warszawa, Gdańsk, Bytom. Many Mornings. Pierwsze skarpetki nie do pary, które kolorują poranki. Produkowane z radością w Polsce. many mornings kropka com. Michał Małkiewicz. M B M Legal. Reprezentujemy w sprawach kredytowych z bankami. Dom wydawniczy Muza, bo świat nie jest nam obojętny. Northmaster, marka łodzi motorowych z Polski. w w w kropka northmaster kropka p l. Oil Medica, kosmetyki pod Twoją marką. Pure Play, transparentna agencja mediowa digital i doradca w budowaniu kompetencji in-house. Butikowy hotel Szum z Kołobrzegu, siedemdziesiąt metrów od plaży, stylowy minimalizm i design, dobra kuchnia, codzienna joga, spa z widokiem na park nadmorski i wysokiej jakości obsługa. Firma Software Mill, od zawsze zdalni, programują dla całego świata. Uber, myślimy globalnie, działamy lokalnie. A także Liceum Błeńskiej, Gdańsk-Kowale, przemyślana edukacja w dobrym miejscu. Piotr Bochnia, Michał Bojko, C I O Net and Digital Excellence. Łączymy ludzi i idee. Grupa brokerska C R B. Ubezpieczenie należności dla Twojej firmy. Bezpłatne porównanie ofert w w w kropka grupa c r b kropka p l. Crystal Mountain. Luksusowy hotel w Beskidach z niezapomnianym widokiem i aquaparkiem. Duna Language Services. Biuro tłumaczeń do zadań specjalnych. Duna Biz. Estspipe. Producent rur do osłony kabli energetycznych i telekomunikacyjnych. S pipe kropka p l. F D S. Nowoczesne podzespoły do reklamy świetlnej oraz luster podświetlanych. Flexi Project. Kompleksowy i intuicyjny system do zarządzania projektami i portfelami projektów. J M P. Z miłości do sportu, z najlepszych tkanin w sercu Podhala szyjemy dla Was porządną odzież. Palarnia kawy La Cafo z Augustowa. L S B Data. Dedykowane aplikacje internetowe dla biznesu. Masz pomysł? Zrealizujemy go. L S B data kropka com.
Wydawnictwo Uniwersytetu Łódzkiego. Wydawca książek serii Krótkie Wprowadzenie. Wszystko, co trzeba wiedzieć. Nowozelandzkie miody Manuka, M G O Manuka Health. Miody manuka kropka p l. Aplikacja Moja Gazetka. Polska proekologiczna aplikacja zakupowa z gazetkami promocyjnymi i nie tylko. Moja Gazetka. Kupuj mądrze. Firma O D O dwadzieścia cztery. Optymalny kosztowo outsourcing ochrony danych osobowych O D O dwadzieścia cztery kropka p l. Firma logistyczna Ostsped kropka p l. Transport, magazynowanie, odprawy celne. Z nami Twój biznes nabiera prędkości. Firma Prosper z Sosnowca, hurtownia elektroenergetyczna i właściciel marki Czystuś. Donia i Paweł Reps. Tixto kropka p l, niezależny serwis biletowy. Sprzedamy bilety na Twoje wydarzenia kulturalne i sportowe. Drukarnia cyfrowa totem kropka com kropka p l. Wspieramy wydawców i self-publisherów. Drukujemy najpiękniejsze książki. Fundacja Wasowskich, opiekująca się spuścizną Jerzego Wasowskiego i wydawca książek Grzegorza Wasowskiego. Szczegóły na wasowscy kropka com. Michał Wierzbowski. Wayman, oprogramowanie wspomagające firmy inżynieryjne w zarządzaniu projektami, stworzone przez polskich inżynierów dla sektora projektowego. w w w kropka wayman software. ZenMarket, pośrednik w zakupach ze sklepów i aukcji w Japonii. ZenMarket J P. Dziękuję bardzo. To dzięki Państwu mamy raport o stanie świata.